Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Piątek, piątunio, pierwszy dzień miesiąca i zarazem ostatnia sesja w tym tygodniu. Zerknijmy w takim razie, które spółki dały najwięcej zarobić swoim inwestorom, które rozczarowały, co w tym momencie dzieje się na rynku zagranicznym, co się dzieje na rynkach krypto i podsumujmy tą dzisiejszą sesję na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania. Tradycyjnie przygotowałem skrót informacji prosto z bankiera. Ruszajmy od pierwszych ciekawostek. Kolejna denominacja w Wenezueli w ciągu ostatnich trzynastu lat. Boliwar straci sześć zer. Z powodu szalejącej w Wenezueli inflacji od piątku waluta kraju boliwar została zdenominowana w stosunku jeden do miliona. Najwyższym nominałem jest teraz banknot stu boliwarowy, wart około stu złotych. Poprzednie denominacje wenezuelskiej waluty miały miejsce w dwa tysiące ósmym i dwa tysiące osiemnastym roku. Denominacja ma ułatwić przeprowadzanie transakcji gotówkowych i prowadzenie rachunkowości. Bank Centralny Wenezueli, ogłaszając we wrześniu reformę walutową, zaznaczył, że skrócenie zapisu waluty o sześć zer nie wpłynie na jej wartość. Boliwar nie będzie wart mniej lub więcej. Chodzi jedynie o ułatwienie jego użycia, zapewniał bank. Wenezuela od lat boryka się z hiperinflacją. Bank centralny nie podaje oficjalnych statystyk dotyczących tempa zmiany cen. Międzynarodowy Fundusz Walutowy przewiduje, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku inflacja liczona rok do roku wyniesie w Wenezueli pięć i pół tysiąca procent. I co ty na to? Lećmy dalej. Premier Francji zapowiedział w czwartek, że rząd podejmie działania w celu zablokowania do kwietnia przyszłego roku kolejnych podwyżek cen gazu ziemnego dla odbiorców. Ostatnia podwyżka o dwanaście i sześć dziesiątych procent będzie miała miejsce w piątek. Stworzymy tarczę taryfową, oświadczył premier w telewizji, dodając, że rząd rozważy również dodatkowe środki, jeśli te już zaplanowane nie wystarczą, aby złagodzić koszty rosnących cen energii. W obliczu ciągłych podwyżek cen gazu, które od stycznia wyniosły pięćdziesiąt siedem procent, nie będzie już kolejnych, zapewnił premier. Jego zdaniem w kwietniu cena gazu powinna gwałtownie spaść. Premier wykluczył jednak obniżenie podatków od gazu, czego domagały się stowarzyszenia konsumenckie. Premier zapowiedział też ograniczenie do czterech procent zaplanowanej na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kolejnej podwyżki cen prądu, które miały wzrosnąć także o dwanaście procent. Środkiem łagodzącym ten wzrost ma być obniżka podatku od energii elektrycznej. No ciekawie, u nich również się dzieje. Lecimy dalej. Inflacja w strefie euro najwyższa od dwa tysiące ósmego roku. Wrzesień stał pod znakiem dalszego przyspieszenia inflacji cenowej w strefie euro. Inflacja osiągnęła trzynastoletnie maksimum, bardzo wyraźnie przekraczając cel inflacyjny Europejskiego Banku Centralnego.
Inflacja w strefie euro wyniosła we wrześniu trzy i cztery dziesiąte procent rok do roku, wynika ze wstępnych szacunków Eurostatu. Kolejny raz był to odczyt wyższy od szacunków większości ekonomistów. Rynkowy konsensus zakładał bowiem wzrost inflacji o do trzy i trzy dziesiąte procent w skali roku wobec trzech procent odnotowanych w sierpniu. Inflacja w strefie euro znalazła się daleko powyżej celu Europejskiego Banku Centralnego E B C. Oficjalnie życzy sobie deprecjacji wspólnotowego pieniądza w tempie blisko, ale poniżej dwóch procent rocznie. To także najwyższy odczyt od września dwa tysiące ósmego roku. Inflacyjny wystrzał sprzed trzynastu lat zatrzymał się na poziomie cztery i jedna dziesiąta procent, ale w tym cyklu może on zostać przekroczony już w najbliższych miesiącach. Rosnąca inflacja jest w znaczącej mierze napędzana przez drożejące paliwa i nośniki energii. W tej kategorii odnotowano wzrost aż o siedemnaście i cztery dziesiąte procent rok do roku, ale coraz szybciej rosną ceny także w innych kategoriach. Dynamika cen dóbr przemysłowych wyniosła dwa i jedna dziesiąta procent rok do roku, a wzrost cen usług przyspieszył z jeden i jedna dziesiąta do jeden i siedem dziesiątych procent. To wstępne sygnały, że presja inflacyjna z rynków surowcowych zaczyna rozlewać się na całą gospodarkę. Tak zwana inflacja bazowa, czyli wskaźnik nieuwzględniający paliw, żywności i energii, przyspieszył z jeden i sześć dziesiątych do jeden i dziewięć dziesiątych procent. Eurostat podał wstępne szacunki inflacji dla wszystkich państw strefy euro. Najwyższy jej poziom odnotowano w Estonii sześć i cztery dziesiąte procent, na Litwie sześć i trzy dziesiąte procent. Wśród dużych gospodarek na pierwszym miejscu znalazły się Niemcy z wynikiem cztery i jedna dziesiąta procent. Najniższą inflację odnotowano natomiast na Malcie zaledwie siedem dziesiątych procent. Pełne dane za wrzesień otrzymamy dwudziestego października. No ciekawie, zobaczmy w takim razie jak u nas. Inflacja ostro przyspieszyła i zmierza w stronę sześciu procent. Inflacja C P I znów zaskoczyła większość ekonomistów i we wrześniu mocno wzrosła po tym, jak już w sierpniu osiągnęła najwyższą wartość od dwudziestu lat. No nie wiem jak ty, ale ja za każdym razem, jak jestem nawet w sklepie spożywczym, no to widzę to galopujące ceny. Ceny towarów i usług konsumpcyjnych C P I we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w porównaniu z analogicznym miesiącem ubiegłego roku wzrosło pięć i osiem dziesiątych procent, wynika z najnowszego komunikatu Głównego Urzędu Statystycznego. Względem sierpnia wskaźnik C P I podniósł się o sześć dziesiątych procent. Dane mocno i negatywnie zaskoczyły ekonomistów. Rynkowy konsensus zakładał bowiem utrzymanie dynamiki C P I na poziomie pięć i pół procenta rocznie oraz trzech dziesiątych procenta miesięcznie. Także w poprzednich miesiącach faktycznie raportowana inflacja C P I na ogół okazywała się wyższa od prognoz zdecydowanej większości rynkowych analityków. No, grubo się dzieje. W takim razie popatrzmy dalej. Wysoka inflacja cenowa w dalszym ciągu była napędzana przez drogie paliwa, których ceny G U S oszacował na dwadzieścia osiem i sześć dziesiątych procent wyższe niż we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Nośniki energii podrożały o siedem i dwie dziesiąte procent, a żywność i napoje bezalkoholowe o cztery i cztery dziesiąte procent. Tak, to bardzo ciekawe. Opublikowane dziś dane to tak zwany szybki szacunek. Pełny raport o inflacji w rozbiciu na poszczególne kategorie poznamy piętnastego października. No daj znać, jak Ty postrzegasz tą inflację.
Lećmy dalej. Projekt znoszący zakaz handlu w niedzielę trafił do Senatu. Projekt ustawy o zniesieniu zakazu handlu w niedzielę trafił do Senatu. Zakłada on powrót do stanu sprzed uchwalenia ustawy z dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta. Jak wynika z sondażu przez U C Research, ponad połowa Polaków chciałaby móc swobodnie robić zakupy w ostatni dzień tygodnia. A ty? Chciałbyś robić zakupy w niedzielę? Daj znać w komentarzu, a ja lecę dalej. Hart. Czas na sygnalną podwyżkę stóp mija. Czas na sygnalną podwyżkę stóp mija. Reakcja R P P w przyszłości będzie musiała być bardziej wyraźna, napisał członek R P P Łukasz Hart na Twitterze. W sytuacji trwale i istotnie podwyższonej inflacji, przy silnym wzroście gospodarczym, mając jednak na uwadze kontekst pandemii, polityka pieniężna w Polsce pilnie potrzebuje ostrożnej normalizacji. Sygnalna podwyżka stopy procentowej o piętnaście punktów bazowych, napisał. Czas na sygnalną podwyżkę stóp procentowych mija. Jeśli nie zostanie ona wkrótce dokonana, to biorąc pod uwagę rosnącą inflację i dobrą sytuację gospodarczą, zmiany w otoczeniu zewnętrznym i spodziewany wzrost ekspansji fiskalnej, reakcja Rady w przyszłości będzie musiała być bardziej wyraźna, dodał. No ciekawie będzie, lecimy dalej. Ograniczenia w dostawach hamują aktywność w przemyśle. Ograniczenia wywołane niedoborami surowców i komponentów wyhamowały ożywienie w polskim przemyśle. Wynika z najnowszej ankiety P M I. Równocześnie coraz wyższe ceny ograniczyły napływ nowych zamówień, co wywołało obawy przed stagflacją. We wrześniu P M I dla polskiego przemysłu osiągnął wartość pięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte punktów, poinformowała firma badawcza I H S Markit. To najniższy odczyt od lutego, sygnalizujący spowolnienie wzrostu aktywności ekonomicznej w polskim sektorze wytwórczym. Był to także rezultat wyraźnie gorszy od oczekiwań ekonomistów, którzy spodziewali się średnio odczytu na poziomie pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych punkta. Mocne podwyżki cen paliw. Autogaz najdroższy w historii. Jak co piątek prosto z rynku paliw mamy raport, to popatrzmy. Końcówka września przyniosła dalsze wzrosty cen na stacjach paliw. Mocno podrożały olej napędowy i autogaz, a średnie ceny benzyny znalazły się blisko rekordowo wysokich poziomów. Sytuacja na rynkach paliwowych robi się coraz gorsza dla polskich kierowców. Po sierpniowej stabilizacji we wrześniu ceny paliw znów zaczęły rosnąć, zbliżając się do rekordowo wysokich poziomów z roku dwa tysiące dwunastego lub nawet je przekraczając. Ostatni tydzień września przyniósł przede wszystkim drastyczną podwyżkę cen gazu, który tankowano średnio o dwa dziewięćdziesiąt sześć za litr, czyli o jedenaście groszy na litrze drożej niż tydzień wcześniej. To nominalny rekord cen tego paliwa. Nie lepiej mają właściciele diesli. Średnia cena oleju napędowego poszła w górę o dziewięć groszy na litrze, osiągając poziom pięć siedemdziesiąt trzy za litr. Po raz ostatni tak drogo było w październiku dwa tysiące dwunastego roku. Tylko przez ostatnie trzy tygodnie ropa podrożała przeciętnie o dwadzieścia sześć groszy na litrze. Niemal rekordowo droga jest też benzyna. Za litr popularnej dziewięćdziesiątki piątki trzeba było zapłacić średnio pięć osiemdziesiąt trzy, a więc o trzy grosze więcej niż tydzień temu. Przez trzy tygodnie paliwo to podrożało przeciętnie o jedenaście groszy na litrze, zbliżając się do nominalnych rekordów z wiosny dwa tysiące dwunastego roku. Równe sześć złotych za litr wyniosła średnia cena benzyny dziewięćdziesięcioośmiooktanowej. Warto pamiętać, że mówimy tu o średniej dla całego kraju. No grubo się dzieje. Lećmy dalej. Około dwudziestodwutysięczna załoga Jastrzębskiej Spółki Węglowej otrzymała w piątek jednorazową nagrodę pieniężną, której wypłata kosztowała firmę ponad sto trzynaście milionów złotych. Na mocy porozumienia związkowców z zarządem firmy wzrosła także wartość przysługujących pracownikom posiłków profilaktycznych. No ciekawe, jak tam J S W sobie radzi. Lećmy dalej. Biomet z nowym prezesem chce zwiększać produkcję i sprzedaż. Maksymilian Świniarski, nowy prezes Biomet Lublin, nie planuje rewolucyjnych zmian w spółce. Firma ma skupić się na wzroście produkcji i sprzedaży, w tym zagranicznej, oraz na projektach B C G. Prezes nie wyklucza szybszej realizacji inwestycji w tym obszarze. Biomet Lublin poinformował w ostatnich dniach, że Maksymilian Świniarski, powołany we wrześniu na stanowisko prezesa spółki, obejmie swoją funkcję z dniem pierwszego października tego roku, a nie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak informowano wcześniej. Priorytety na ten rok zostały określone przez moich poprzedników oraz Radę Nadzorczą. Zadaniem moim i całego zespołu będzie osiągnięcie celów produkcyjnych i sprzedażowych oraz realizacja planów inwestycyjnych zgodnie z harmonogramem, powiedział w rozmowie z P A P prezes. Prezes nie chciał zdradzić, jakie poziomy produkcji i sprzedaży Biomet ma założone na ten rok. Wyjaśnił, że dane te mają charakter wewnętrzny, a spółka nie publikowała prognoz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Lećmy dalej. Wyniki z N T R, popatrzmy. N T R miał w drugim kwartale tego roku dziewiętnaście i pół miliona zysku netto wobec pięćdziesięciu sześciu milionów straty rok wcześniej, podała spółka w komunikacie. Przychody grupy wzrosły w tym okresie do ponad dwustu dwudziestu dwóch milionów z dwudziestu ponad milionów przed rokiem. W całym pierwszym półroczu tego roku N T R miał dziewięćdziesiąt sześć i osiem dziesiątych miliona straty netto w porównaniu do stu trzydziestu trzech milionów straty rok wcześniej. Przychody w tym okresie wzrosły rok do roku o trzydzieści pięć procent do ponad trzystu siedmiu milionów. Strata operacyjna wyniosła ponad osiemdziesiąt milionów wobec dziewięćdziesięciu siedmiu milionów straty przed rokiem. Strata EBITDA wyniosła milion w porównaniu do pięćdziesięciu siedmiu i pół miliona straty rok wcześniej. No ciekawie, lećmy dalej. Ferro odnotowało w drugim kwartale tego roku ponad dwieście dziewiętnaście milionów przychodów, co oznaczało wzrost o dziewięćdziesiąt sześć procent rok do roku. Grupa podwoiła rok do roku zysk EBITDA oraz skorygowany zysk netto, które wyniosły odpowiednio trzydzieści cztery i sześć dziesiątych miliona oraz dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte miliona. Wynika z raportu półrocznego. Zysk netto został skorygowany o zwrot kwoty głównej podatku C I T za dwa tysiące dwunasty rok wraz z odsetkami. Lećmy dalej.
Helio zwiększyło przychody w pierwszym kwartale roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego, czyli od lipca do września, do około pięćdziesięciu ośmiu milionów złotych wobec czterdziestu sześciu milionów rok wcześniej, poinformował dystrybutor bakali i mas do ciast w komunikacie. Spółka liczy w związku z tym na istotną poprawę wyniku netto, nawet kilkukrotnie wyższą rok do roku. No to ciekawie, lećmy dalej. Popatrzmy na to, co tutaj się dzieje. Elektroteam zakłada, że przychody w drugim półroczu tego roku będą wyższe niż w pierwszej połowie roku, poinformował prezes podczas piątkowej wideokonferencji. Prezes ocenił, że obiecujący jest między innymi segment wojskowy, w którym działa spółka z grupy Zeus. Jak powiedział, może ona zakończyć ten rok stratą, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku powinna pokazać dodatni wynik. A jeżeli chodzi o wyniki, Elektroteam w pierwszym półroczu tego roku wypracował prawie sto trzydzieści milionów przychodów netto ze sprzedaży, czyli o dwadzieścia siedem procent więcej rok do roku. Skonsolidowany wynik netto wyniósł w tym okresie jeden i sześć dziesiątych miliona w porównaniu do sześć i osiemdziesiąt osiem setnych miliona zysku rok wcześniej. E B I T spadł o sześćdziesiąt dwa procent rok do roku do trzy i pół miliona, a EBITDA o czterdzieści dziewięć procent do sześć i dwie dziesiąte miliona. Ciekawie. Lećmy dalej. Według wstępnych danych przychody A C wzrosły w trzecim kwartale tego roku o trzy i cztery dziesiąte procent do pięćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych miliona, podała spółka w komunikacie. Narastająco w ciągu trzech kwartałów bieżącego roku przychody A C zwiększyły się o dziesięć i siedem dziesiątych procent do sto sześćdziesiąt dwa i trzy dziesiąte miliona. Zanim przejdziesz dalej, dzięki, że tutaj jesteś, subskrybujesz kanał, wrzucasz łapę w górę, jesteś na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, a jak jesteś tutaj pierwszy raz, to pamiętaj o tej najprostszej formie podziękowania za czas i materiał, jaki specjalnie dla Ciebie tworzę. Wrzucaj łapę i lecimy dalej. I startujemy z podsumowaniem. Rozpoczynamy od rynku krypto. Na jednym indeksie strachu już nam się pojawiła chciwość na poziomie sześćdziesiąt dwa, na drugim jeszcze mamy strach z poziomem dwadzieścia siedem. Jeżeli chodzi o topową dziesiątkę, jak również setkę, ale zanim do tego przejdę, zerknijmy, bo dzisiaj mamy dosyć ciekawe odreagowanie. W pierwszy dzień nowego miesiąca pojawiła się zieleń na rynku krypto. No to zobaczmy, jak tam Bitcoin sobie radzi, bo widzimy, że eksplodował prawie dziesięć procent do góry w zaledwie kilka godzin. czterdzieści siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dolarów kosztuje teraz jedna sztuka Bitcoina. Ethereum trzy tysiące dwieście piętnaście dolarów za sztukę, osiem procent do góry. W topowej dziesiątce również Solana mocno odbija jedenaście procent, a jeżeli chodzi o największe wzrosty w topowej setce, tutaj Icon dwadzieścia pięć procent do góry, Axie Infinity dwadzieścia trzy procent, potem VeChain osiemnaście czy siedemnaście procent, R E F. Jeżeli chodzi o największe zejścia korekcyjne, nie mamy praktycznie nic. Skoro Bitcoin rośnie to tak dynamicznie, to alty się cieszą i również dosyć mocno puchną. No to zobaczmy, jak tam sobie radzi Metahero po tym dużym airdropie, który oczywiście miał miejsce. Widzimy, że w tym momencie dziesięć centów cały czas konsolidacja trwa. Obroty za to mocno wzrosły, wynoszą prawie dwadzieścia pięć milionów w ciągu ostatniej doby. I jeszcze przypominam, że dzisiaj pojawiło się nagranie właśnie poświęcone rynkowi krypto i z tego wynika, Z tych komentarzy, które pisaliście, że gdzieś jeżeli chodzi o rozliczenie tego airdropu z MetaHero, to średnio można liczyć, że gdzieś około dwóch procent tych tokenów przybyło. Tak więc możesz dać znać w komentarzu, jak u Ciebie to wyszło. I przypominam również, że tutaj w tym miejscu podpinam giełdy podstawowe, tak aby można było rozpocząć przygodę z rynkiem krypto. W środku BitBay chyba najprostsza forma, żeby rozpocząć przygodę i wprowadzić złotówki do tego świata. Obok Binance, czyli najlepsza giełda na świecie, Gate kropka i o trzecia, pozostałe dostępne w opisie. I wracamy już do tego, co się dzieje w tym momencie na świecie. Popatrzmy sobie tutaj na indeks strachu i chciwości. Mamy strach z poziomem dwadzieścia trzy, nowy miesiąc, październik, miesiąc krachów, jak to mówią, tak więc zobaczymy, czy rzeczywiście będzie rozpieszczę inwestorów, czy wręcz przeciwnie, w końcu będzie jakaś gwałtowna, być może korekta. Zobaczymy. Popatrzmy, jak sobie radzą spółki. Interwał tygodniowy teraz odpaliłem, czyli w tydzień Microsoft przecenił się o prawie sześć procent, Apple o trzy przecinek sześć procent, Nvidia straciła siedem przecinek osiem procent, Google pięć procent, Amazon trzy przecinek osiem procent, Tesla za to podrożało dwa przecinek dziewięć procent, Facebook jeden przecinek dziewięć procent staniał, Netflix podrożał dwa przecinek osiem procent. Jak widzimy, PayPal stracił również prawie siedem procent. No i tak to właśnie wygląda. Popatrzmy, nawet Morgan Stanley sześć procent w dół. Czyli widzimy, że jednak dzisiaj w całym tygodniu czerwień dominuje. Popatrzmy sobie jeszcze na świat, czy u nich również podobnie. Irlandia na czerwono, jak widzimy. Potem Anglia już zupełnie inaczej. Chiny też na czerwono, co po niektóre sektory. Tajwan na czerwono, Japonia na czerwono, Indie na czerwono, Meksyk, Bermudy, Brazylia też nieciekawie. Oczywiście interwał tygodniowy. To popatrzmy, jak wyglądają teraz indeksy. Ropa dzisiaj tanieje, siedemdziesiąt osiem dolarów za baryłkę. DAX spada, piętnaście tysięcy sto piętnaście punktów, mocne zejście. S and P pięćset również mocno wybili, popatrzmy ten istotny poziom, cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy punkty. Nasdaq również w dół czternaście tysięcy sześćset punktów, potem Dow Jones w zatrzymaniu trzydzieści trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem punktów i Russell również w zatrzymaniu dwa tysiące dwieście cztery punkty, ale jak widzimy nie było ciekawie, bo mamy tutaj dosyć ciekawe zejścia. Srebro dzisiaj do góry dwadzieścia dwa dolary czterdzieści centów za uncję, złoto również do góry, chociaż w zatrzymaniu widzimy tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć dolarów za uncję i waluty do złotówki, tutaj frank tanieje cztery dwadzieścia pięć, funcik w zatrzymaniu pięć trzydzieści pięć, euro mocno w dół cztery pięćdziesiąt osiem i dolar również w dół trzy dziewięćdziesiąt pięć. No to przejdźmy sobie teraz na kartę społeczność, zobaczmy, jakie idą głosowania i na jakie przeglądy zaproszę Cię w najbliższą niedzielę, bo widzimy, że gaming zwyciężył to głosowanie, sto osiemdziesiąt jeden oddanych głosów i raczej wątpię, żeby to uległo zmianie, tak więc gaming sobie zobaczymy w sobotę i w niedzielę kolejny przegląd, tak więc zapraszam Cię do tego, żebyś również w tych naszych spotkaniach uczestniczył. I lecimy teraz już na spokojnie z podsumowaniem pierwszej sesji w nowym miesiącu i ostatniej w tym tygodniu na G P W. Tak więc startujmy od pierwszego zestawienia, są to spółki produkcyjne. Tutaj Helio wystrzeliło najmocniej, bo ponad jedenaście i osiem dziesiątych procent.
jeden i siedemdziesiąt dwie setne M P W S, Ambra półtora procent w odwrocie, mamy Tarczyński dziewięć i osiem dziesiątych na minusie, Cambridge pięć procent na minusie, Excellence dwa osiemdziesiąt sześć, a obroty tutaj Ambra wygenerowała najwyższy, bo milion sto osiemdziesiąt trzy tysiące, czy Haptek siedemset piętnaście tysięcy. Wigtek odchudzony, Sygnity trzy i pół procent na plusie, R dwadzieścia dwa dwa procent czy dwa procent Brand dwadzieścia cztery. Jeżeli chodzi o największe zejścia korekcyjne i firma obrywa sześć dwadzieścia pięć na minusie, P B K M pięć procent, Czoat cztery procent, a lider obrotu to Asseco Pol dwadzieścia sześć milionów, trzynaście cyfrowy czy Orange dwanaście. Na hitach, które już żegnamy, E C dwa dzisiaj trzynaście procent do góry, Bioplanet bez obrotu dzisiaj, Satis dzisiaj sześć procent w korekcie i jak chcecie coś dodać na listę hitów w przyszłym tygodniu, czyli spółek, które będziemy oglądać przez najbliższe dwa tygodnie, to zapraszam się uczynić to w komentarzu. Na spółkach dywidendowych, te, które już zostały, przypominam, że oczywiście na bieżąco aktualizuję tą listę na jak inwestować kropka com w zakładce dywidenda i tutaj widzimy, że już mało mamy tych spółek. Zresztą wczoraj również z racji nowego miesiąca pojawiło się nagranie poświęcone właśnie dywidendom, tak więc również tam Cię zapraszam i popatrzmy sobie, co ciekawego dzisiaj się działo pod względem rozgrywek. Tutaj Santander trzy i pół procent do góry, Krec dwa i osiem dziesiątych czy Pragmaing jeden i dziewięć dziesiątych. W odwrocie tylko trzy spółki, Grodno obrywa dwanaście setnych, Budimex trzydzieści trzy setne czy Santander jeden i jedna dziesiąta. Liderem obrotu jest Santander dwadzieścia trzy, prawie cztery miliony. Jeżeli chodzi o pogromców, tutaj Cormwayne zyskuje jeden i osiem dziesiątych procent, Biomet Lublin i Hemp nieznacznie powyżej zera na plusie, Genix i Biomaxima bez zmian. Największa korekta dopadła dzisiaj Blirt i to potężna, bo spadł o siedemnaście procent. Medcamp sześć czterdzieści jeden, Mabion prawie pięć procent. Liderzy obrotu to Mabion dwanaście dziewięćset czy sześć osiemset Biomet Lublin. Na budownictwie dzisiaj Enap zyskuje dziesięć procent, Rafako pięć trzydzieści, Mirbud trzy osiemdziesiąt trzy. W korekcie za to mamy Pozbud sześć sześćdziesiąt trzy na minusie, Libet trzy pięćdziesiąt siedem. Liderzy obrotu Budimex Bańka osiemset, Bańka siedemset, Pozbud. Na nieruchomościach dzisiaj Wikana sześć i trzy dziesiąte na plusie, Rank Progress pięć procent, w odwrocie mamy Atlases siedem i czternaście setnych, B B I D F trzy i pół procent. Liderzy obrotu Echo siedem i czterysta, Develia pięć i pół. Jak widzimy, obie spółki stoczyły dzisiaj walkę podaży z popytem, nikt nie zwyciężył, zero, bez zmian. Jeżeli chodzi o energetykę, dzisiaj C E S prowadzi dwa i trzy dziesiąte na plusie, P G M jeden procent, w odwrocie najmocniej obrywa P E P, tracąc prawie cztery procent, Foton trzy i dziewięć dziesiątych, Zepak trzy i siedemdziesiąt sześć, obroty tutaj P G E jedenaście sześćset, Tauron sześć dziewięćset czy trzy bańki Zepak. Turystyka. Tutaj widzimy, że jeżeli chodzi o Tatry, ma największy wzrost osiem procent, Enter trzy dziesiątki i największy obrót, bo bańka siedemset się przemieliła. Rainbow wojna popytu z podażem, widzimy, że nikt nie zwyciężył, zero i czterdzieści sześć setnych na minusie Interferii, Elkop jeden i szesnaście setnych. Odzieżówka, tutaj Sanwil dwanaście i sześć dziesiątych procent na plusie, Redan pięć dwadzieścia sześć na plusie, w odwrocie mamy L P P trzy trzydzieści osiem na minusie, Intersport dwa czterdzieści cztery na minusie, liderzy obrotu to L P P siedemdziesiąt dziewięć milionów, trzydzieści jeden C C C. Na gastronomii Mex Polska dwa dwadzieścia cztery na plusie, potem na minusie mamy Sakanę Amrest oraz Sphinx. Amrest wygenerował największy obrót, bo cztery i pół miliona i jeden i osiemnaście setnych na minusie. Liderzy na Ukrainie, tutaj Cool Energy zyskuje ponad dziesięć procent, Agroton pięć przecinek sześćdziesiąt trzy czy K S G Agro dwa procent. W odwrocie za to mamy I'm Company dziewięćdziesiąt sześć setnych czy Kernel siedemnaście setnych. Liderzy obrotu to Cool Energy siedem milionów trzysta czy cztery dwieście Kernel. Lecimy teraz z gamingiem, popatrzmy dzisiaj Madmind odbija osiem i pół procent na sporym obrocie, dziewięćset tysięcy, Detalion Games pięć dziewięćdziesiąt pięć na plusie, The Distance pięć dziewięćdziesiąt jeden, Konsole pięć pięćdziesiąt jeden, siedem Level pięć szesnaście i jak widzimy pozostałe spółki raczej nie rozpieszczają inwestorów na pierwszej sesji w tym miesiącu. Jeśli chodzi o największe zejścia, jest to Allianz jedenaście procent w dół, P B Games sześć osiemdziesiąt osiem czy Huge sześć czterdzieści sześć, a liderzy obrotu to jest C D Projekt osiemdziesiąt dwa miliony jeden i osiemnaście setnych na minusie i również zerknijmy sobie na pozycje krótkie, co tam ciekawego się dzieje, bo widzimy, że mamy C D Projekt odświeżonego shorta i jak widzimy cały czas cztery shorty oficjalnie na C D Projekcie są utrzymywane. Dodatkowo do tego chodzi short na J S W, Eleven Bit oraz Play to Chill. Jeżeli chodzi o kolejne, te, które generowały największy obrót dzisiaj, to T S Games cztery sześćset, dwie banieczki Farm pięćdziesiąt jeden, Eleven Bit bańka sześćset, półtora bańki Playway czy Huge bańka trzysta. Sam indeks dzisiaj koryguje o jeden i dziewiętnaście setnych, dwadzieścia trzy tysiące sześćset trzydzieści cztery punkty. Widzimy, że na bankach dzisiaj piękna zieleń, no Getin Noble to eksplodował po prostu niesamowicie dzisiaj trzydzieści cztery procent i osiem dziesiątych na plusie, BOŚ trzynaście procent, Getin sześć siedemdziesiąt, Millennium sześć trzydzieści osiem, P K O S A pięć dwadzieścia dziewięć, w odwrocie Santander jeden jedna dziesiąta na minusie, czy Unicredit jeden osiemdziesiąt siedem setnych. Liderzy obrotu to P K O S A sto trzydzieści dwa miliony sto piętnaście P K O B P i tutaj mamy piękne również zielone wzrosty. Sam indeks mocno do góry trzy dziewięćdziesiąt dwa na plusie, siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt osiem punktów. No i być może to jest reakcja właśnie na zapowiedź tego, co raczej nieuniknione, czyli podwyżka stóp procentowych pewnie w przyszłości, bliżej niż dalej. Jeżeli chodzi o największe dzisiaj wzrost na O Z E, Letus zyskuje prawie siedem procent, W A T trzy i jedna dziesiąta, G-Energy prawie dwa procent, w odwrocie za to mamy EcoBox, który traci siedem i trzydzieści pięć setnych, Reverse Solar sześć i osiemnaście setnych, P G F cztery osiemdziesiąt dwa, a liderzy obrotu to Zepak trzy miliony czy Bańka trzysta M L System. Lecimy dalej, jeżeli chodzi o indeksy, dzisiaj troszkę zieleni, najmocniej zyskuje indeks WIG Banki, tutaj mamy trzy i dziewięć dziesiątych na plusie, M S Fin trzy pięćdziesiąt jeden, C E jeden procent, te, które oglądamy w szczegółach, pierwszy w kolejce WIG dwadzieścia, siedemdziesiąt sześć setnych na plusie, dwa tysiące trzysta dwadzieścia siedem punktów, potem M WIG czterdzieści, trzydzieści siedem setnych na plusie, pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć punktów i S WIG osiemdziesiąt, dziewięć setnych na plusie, dwadzieścia jeden tysięcy sto dwadzieścia sześć punktów. Jeżeli chodzi o największe zejścia korekcyjne, dzisiaj odzieżówka obrywa najmocniej, tracąc dwa dwadzieścia sześć na minusie, Leki dwa osiemnaście czy Moto jeden pięćdziesiąt siedem. Liderzy, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, tutaj P K O S A oraz P K O B P na pierwszych miejscach, P K O S A pięć dwadzieścia dziewięć czy P K O B P trzy dziewięćdziesiąt trzy, Santander trzy pięćdziesiąt trzy, tak więc bankowość dzisiaj zdominowała ten indeks. Jeżeli chodzi o największe spadki, jest to L P P trzy trzydzieści osiem na minusie, P G N I G jeden sześćdziesiąt jeden czy C D Projekt jeden osiemnaście. Liderzy obrotu P K O S A sto trzydzieści dwa, P K O B P sto piętnaście i lecimy teraz ze średnimi spółkami. M WIG czterdzieści, zerknijmy sobie. Tutaj największe wzrosty to Millennium, czyli również Bank sześć trzydzieści osiem, Famur cztery pięćdziesiąt osiem, Alior trzy siedemdziesiąt siedem, a w korekcie mamy Huge sześć czterdzieści sześć czy Mabion cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Liderzy obrotu to Alior dziewiętnaście, Banik dwanaście, Mabion czy mBank dwanaście, dziesięć, Famur. Lecimy z S W I G osiemdziesiąt, czyli teraz wlecą nam małe spółki. Popatrzmy sobie tutaj, największe wzrosty to Bosch trzynaście procent, Stalprodukt sześć dziewięćdziesiąt, Getin sześć siedemdziesiąt dwa, a liderzy spadku to Sanok pięć trzydzieści jeden w korekcie, Foton trzy dziewięćdziesiąt czy Zepak trzy siedemdziesiąt sześć. Liderzy obrotu to Bogdanka dwadzieścia dwa miliony, siedem milionów czterysta, Echo czy Stalprodukt cztery dwieście. Na NewConnectie dzisiaj najmocniejsze wzrosty to Denta trzydzieści siedem czy B P C trzydzieści na większym obrocie, również na dużym obrocie Femtech dwanaście procent, czy na przykład MedMind osiem i pół procent, czy na przykład Devorant siedem dziewięćdziesiąt cztery, czy Zortrax siedem dwadzieścia dwa. Jeżeli chodzi o największe spadki dzisiaj na NewConnectie, zobaczmy, co tutaj ciekawego się działo, jeżeli chodzi o największe zejścia na małym parkiecie. Widzimy, że mocno Taxnet obrywa siedemnaście i pół procent, potem M P L V siedemnaście procent, czy Blirt prawie siedemnaście procent na dużym obrocie i na większym obrocie również B B Invest obrywa dzisiaj osiem sześćdziesiąt sześć i trzysta pięćdziesiąt tysięcy obrotu. No i zerknijmy właśnie na ten obrót, które spółki dzisiaj były najmocniej przez rynek rozgrywane, jeżeli chodzi o NewConnect. Widzimy, że Farm pięćdziesiąt jeden korekta trzy osiem i jak widzimy dwa miliony obrotu. Drago blisko, Banieczki i MedMind również wysoko, bo dziewięćset tysięcy. I zerknijmy sobie na deserek, na indeks szerokiego rynku, czyli W I G. Tutaj Getty Nobel zdeklasował wszystkich, bo wybił aż trzydzieści cztery procent, Moi trzydzieści, dwadzieścia, Bumek, Bosch trzynaście, dwanaście, Sanwil, Nexity dwanaście, jedenaście, Helio, Cool Energy dziesięć czy dziesięć, Enap. Tak więc mamy piękne, dwucyfrowe dzisiaj wzrosty, na co po niektórych spółkach z szerokiego rynku, tak więc bardzo ładnie to wygląda. Daj znać w komentarzu, czy złapałeś się na te wzrosty. Z drugiej strony Kredyt obrywa piętnaście i siedem dziesiątych, Patentus dwanaście dziewięćdziesiąt siedem, Slepsak dwanaście, jedenaście i pół, C C Energy, EcoExport siedem pięćdziesiąt osiem, na większym obrocie Pozwód, Satis po ponad sześć procent, czy na przykład Mabion prawie pięć procent i ponad dwanaście milionów obrotu. I zerknijmy jeszcze na obrót, czy ktoś tutaj poszalał dzisiaj. Widzimy również, że tak, P K O S A, P K O B P, C D Projekt to jest ten trzon i potem nie mamy nikogo, kto by tutaj się chciał wedrzeć przebojem. Indeksy, popatrzmy, odreagowanie silne w WIG-u, tak więc bardzo ładnie to wybicie wygląda. WIG dwadzieścia również ładne odreagowanie, WIG S WIG osiemdziesiąt również, chociaż w konsolidacji już na plusie dzisiaj i oczywiście M WIG czterdzieści również fajnego szejka zrobili, tak więc w takich nastrojach kończymy tydzień. Ko-, witamy nowy miesiąc. Daj znać w komentarzu, jak Ty postrzegasz te najbliższe tygodnie, te najbliższe dni w nowym miesiącu, które są przed nami. Pozdrawiam Cię serdecznie, udanego weekendu, trzymaj się, hej!